Panie trenerze, proszę o krótką ocenę przed chwilą zakończonego spotkania, w którym Polonia Środa uległa Jarocie Jarocin 3-1.
Ja bym powiedział najpierw 1-1 było, bo to graliśmy pierwszym składem w pierwszej połowie. Po przerwie na drugą połowę weszło 11 innych zawodników. Zrobiłem to celowo, bo jesteśmy dopiero po trzech treningach wprowadzających, natomiast chciałem zobaczyć, jak, nazwijmy to, drugie wyjście B będzie się prezentować na tle silnego przeciwnika, bo to jest druga liga czołówka. Z pierwszej połowy też nie jestem zadowolony do końca, bo fragmentami gra była niezła, ale mieliśmy wypracowane przynajmniej jeszcze trzy sytuacje stuprocentowe, gdzie z tego powinny paść bramki i wynik mógł być odwrotny. Ale nie wymagam dzisiaj od nich za dużo, bo po trzech treningach tylko spokój, praca, praca, jeszcze raz praca. Natomiast po przerwie ten zespół, który wszedł, no to było widać olbrzymią różnicę między tą pierwszą jedenastką a drugą. Dlatego wielki znak zapytania, no ci chłopcy niestety, ale są słabsi.
Będzie pan jeszcze im dawał szansę pokazania swoich umiejętności i przekonania ich do siebie?
Tak, na pewno, bo wie pan, dzisiaj ja nikogo nie będę kasował, z nikogo nie będę rezygnował. Jeden był chłopiec testowany, też już wiem, jak wygląda, jak to było na silnym przeciwniku, bo gdybyśmy grali ze słabszym przeciwnikiem, wtedy ten obraz jest bardziej zamazany. Natomiast tutaj druga liga było, trzeba się wykazać umiejętnościami nie tylko piłkarskimi, ale było widać dokładnie, kto co umie w kryciu, w systemie, jaki jest do grania. No i tam wychodzą te wszystkie braki, jeżeli chodzi o myślenie na boisku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.